Jedną z największych atrakcji oprócz przyrody w kanionie Dushanzi jest spacer po linie.
Dawaz, który codziennie wykonuje niebezpieczny spacer po stalowej linie, jest spadkobiercą niematerialnego dziedzictwa kulturowego Dushanzi i Xinjiangu. Po linie przechadza się Adili Usier, Ujgur, który w lipcu skończył 52 lata. Jego zadanie polega na balansowaniu na linie i utrzymywaniu równowagi za pomocą pręta trzymanego w dłoniach. Tym samym Dawaz nie korzysta z żadnego zabezpieczenia. Obecnie sztuka Dawaz przekazywana jest i praktykowana już w szóstym pokoleniu. Najwyższy punkt nad przepaścią, który Dawaz pokonuje, to ponad 660 metrów, a cała stalowa lina ma aż 4 km długości. Dawaz, który zaczyna spacer po jednej stronie kanionu, jest widoczny przez turystów korzystających z atrakcji w punkcie widokowym. Gdy wchodzi bezpośrednio nad przepaść, jest już tak daleki, że zobaczyć go można tylko przez lornetkę. A to dowód na to, że nie uprawia swojej sztuki wyłącznie dla poklasku.
Na szczęście zawsze wychodzi z tego cało.